Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a dzisiaj gramy w grę pod tytułem Hell Clock. Hell Clock to gra, która będzie pełną akcji, mieszanką roguelike'a i RPG, action RPG, żeby nie było. Ale co ciekawe, będzie ona też dotyczyła trochę kwestii mrocznej, fantastycznej, jak to jest napisane na Steamie, wersji wojny Canudos w Brazylii. I to jest faktycznie historyczne zdarzenie, które miało miejsce, kiedy Brazylia przekształcała się z cesarstwa w republikę. Nie będę tutaj wchodził w jakieś szczegóły dotyczące historii Brazylii, bo też sam na niej się nie znam, ale jest to ciekawa rzecz na swój sposób, na pewno. Mało wiem na temat tego, co działo się w Ameryce Południowej, zwłaszcza w tamtych czasach, więc tym bardziej jestem ciekawy, jak to zostanie przedstawione w grze tak naprawdę. Moi drodzy, zachęcam do subskrypcji bardzo mocno, jeśli tylko wam się podoba kanał i to, że sprawdzamy sobie różnego rodzaju tego typu gry. No a ja tutaj wchodzę już w zapis A i generujemy sobie nasz start łagodny. Zaczniemy łagodnie. Rozgrywka się skończy, gdy zginiemy, ale zachowamy cały postęp. Także to jest ten plus. Mamy też tryb relaksu. Nie będziemy go na razie aktywować, bo nie wiemy, co oznacza presja związana z piekielnym zegarem. Ale pozwolimy na wstrzymywanie rozgrywki. To tworzy się menu. Menu nawet. Menu to już w ogóle. Także gramy, zobaczymy. Spodziewam się dużej ilości akcji i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dzieło fikcji oparte na prawdziwych wydarzeniach masakry w Canudos, dokładnie. 96, 97, tak jak mówiłem, był to okres czasu, kiedy Brazylia, która była wtedy cesarstwem, przekształcała się w republikę i nie wszystkim się to koniecznie podobało, że taka republika miała zamiar zająć miejsce tego cesarstwa. No a Canudos na pewno miało okazję odegrać tutaj jakąś ważną rolę w tym wszystkim chyba.
A luta continua. Onde estou?
Jeszcze przy okazji mamy brazylijski voice acting najwyraźniej, fantastycznie, super. Skoro już tak bardzo wchodzimy głęboko w te kwestie tego miejsca, tego świata i w ogóle, na klawiaturze będziemy się poruszać, a co? Tak będzie ciekawie trochę. Nie wiem, czy nie możemy, teraz będziemy strzelać na myszce. No i dobrze. Mamy pistolecik, mamy też latarenkę taką czerwonawą.
Deus me acuda! Socorro!
Filhote do cão, deixa a dona em paz.
Ale po prostu walam gdzieś, oni wybuchają w takiej, kurczę, w fajerwerkach krwi generalnie, a my teraz nie chcę w nią szczelić przypadkiem. Dobra, możemy porozmawiać.
O seu relojoeiro! Temo que a sua chegada tenha sido tarde demais.
Zegarmistrzem jesteśmy, co ciekawe.
O anticristo arrebatou nosso bom conselheiro. Precisa resgatá-lo.
Pamiętajmy, że to są fikcyjne tutaj wydarzenia. Znaczy jakby historia tego i Canudos, co się stało, to jest prawdą, ale niekoniecznie <laughs> wiemy, czy od razu Antychryst był wtedy w Canudos. Jakby, także miejcie to na uwadze.
Casa do conselheiro. Como é possível estar aqui?
Nie wiem, ale wygląda to miejsce dosyć opuszczone i też takie mrocznawe. Tam jest zejście do piwnicy. Nie możemy za bardzo wejść tam po schodach do góry. Chciałem zobaczyć, czy czegoś może tam jeszcze nie ma. Mam jakiś taki vibe jakiegoś Diablo generalnie w tym momencie, jak w to gram. Zwłaszcza z tą piwnicą od razu na dzień dobry.
A santidade desta casa Foi profanada.
Okej. Mamy zdolności też. Nauczyciel chyba był bardzo ważną osobą dla tej społeczności w tym miejscu istniejącej. Na prawym przycisku myszy mamy jakiś inny rodzaj wystrzelenia. Ten strzela 3 pociski, ok. I zabiera nam manę. Ten z kolei po prawej nie zabiera many w ogóle. Ok, czyli to jest nasz skill jakby bardziej już taki aktywny, podczas gdy ten po prawej to jest zwykłe strzelanie. Ale powiem od razu, że bardzo przyjemnie się strzela i mamy też od razu świecidełko, które możemy chyba sobie w jakiś sposób tutaj podejrzeć pod przyciskiem G. Obrażenia krytyczne zostały zwiększone. W porządeczku. Zawsze warto mieć silniejsze obrażenia krytyczne. Dobra, tu jest na tyle przeciwników dużo, że pozwolimy sobie wyszczelić z tego naszego skilla.
Do belo monte.
No, bo staliśmy też przy okazji nowy poziom. Bardzo szybko nas wprowadza gra w te poszczególne feature'y i bardzo dobrze, nie ma co tutaj się zatrzymywać. Szybki strzał, ciężki strzał czy śmiertelny strzał, to jest magiczne, proszę bardzo. Szansa na trafienie krytyczne wzrasta o 5%. Pewnie, i już te krytyki sobie pójdziemy w takim wypadku.
É este? Senhor, guiai meus passos.
No, pod kątem klimatycznym gra na pewno się wyróżnia. Chyba że mieliście okazję ostatnio grać w grę, która też dealuje z krajem z Ameryki Południowej jakiejś innej. Kolejne świecidełko, co ciekawe. My sobie oddamy więcej strzałów tych... Te trupy tak naprawdę. Ja wiem, że dostałem kolejne świecidełka, ale nie wiem, czy ja je wszystkie mogę zgarniać, to jest jakiś problem. Tu są różne świecidełka, to jest nawet żółte świecidełko mocy. Czy musimy jakoś je tutaj nadzorować, wymieniać, czy one się jakoś stakują? Chyba się stakują, bo na pewno mieliśmy więcej tych różnych świecidełek, ale w tym momencie, jak widzicie, tylko nam się wyświetlają 3. Mamy prędkość odnowienia zwiększoną, mamy większe obrażenia i mamy lepsze te obrażenia krytyczne. I wydaje mi się, że to było wcześniej białe, a teraz zrobiło się niebieskie, więc chyba to się zestakowało. Mamy też tutaj możliwość oczywiście leczenia się. Tutaj więcej złota, bardzo dużo krwistych terenów. To będzie raczej mroczna gra. Ciekawe, czy większość czasu będziemy spędzać w podziemiach, czy też jednak gdzieś na nadziemnych terenach. Nie mamy many na tyle, żeby spamować tym tak kompletnie beztrosko, ale zwykły strzał też robi sporo. Kolejne świecidełko mocy zebrane. Mikstury nie potrzebujemy, bo w ogóle hapeków nie straciliśmy. Mamy też zegar swoją drogą, który cały czas tyka. Ja tak sobie tutaj spokojnie wszystko sprawdzam, a może powinienem się pośpieszyć jednak. Bo nie wiadomo, co się stanie, jeżeli zegar nam się tutaj wypełni. Dobra, jest kolejny poziom. Zegar się zatrzymuje, tak sobie to ustaliliśmy w opcjach, jakby nie patrzeć. Można grać tak, żeby się nie zatrzymywał. Ciężki strzał, 40% obrażeń. Pewnie, że weźmiemy.
Zaraz sobie wykorzystamy też na którymś z przeciwników. Proszę bardzo, udało nam się do jakiegoś portalu dotrzeć. Mikstura, tak jak mówiłem, niepotrzebna. Chodzimy na kolejne piętro. Co się stanie z zegarem? Z zegarem się nic nie stanie. Tak jak był, tak dalej jest. Mamy nową zdolność, co prawda. Wokół gracza pojawia się krąg widmowych noży. Okej, jak my to wyglądało? Zaraz sobie sprawdzimy. O, tutaj niektórzy atakują, a to jest taki krąg widmowych noży, który działa... Nie wiem, czy aż na taki dystans, ale... Trochę tym razem już oberwaliśmy, bo tutaj się zaczęły pojawiać gule też w tym momencie. Ciekawe. Na spacji mamy taki po prostu ruch. On many nie zabiera. Trochę zabiera jednak. Okej, dobra. Czyli nie możemy tak sobie po prostu liczyć na unik w każdej chwili. Przy okazji zadajemy też ludziom obrażenia tym unikiem. No dobra. Kolejna lista prostych przeciwników. Grupa właściwie. Pięknie. Złoto się opłaca oczywiście zgarnąć, tak mi się wydaje. Wiecie jak to jest, jak się zaczyna jakieś takie gry, to zawsze się zbiera wszystko, co jest wokół. Tutaj mamy nawet skrzynię. Dobra, zróbmy sobie ten. Trochę wsparcia w ten sposób. Mamy tutaj wystrzały potężne. Otworzymy sobie skrzynkę, zobaczymy, co w niej jest. Dużo pieniążków, dużo pieniążków. Mapa nas prowadzi w różne tutaj tereny. Tam po boku wydaje się, jakby był jakiś teren, który warto zwiedzić, więc sobie podejdziemy. Dobra. No tak w sumie tutaj nic nie było ostatecznie, jakby tak popatrzeć nad tym. 3 minuty i 25 sekund do zakończenia naszego zegara. HPki nam się odnowiły, gdzieś musiała mikstura leżeć. Dobra, tutaj sobie pozwolimy. A zrobimy sobie teraz taką kombinację. A dosyć szybko nam się udało tych przeciwników pokonać. Robi się też trochę jakby mroczniej, tak czerwonawo trochę, takie lekkie zabarwienie się pojawiło. Wyostrzone zmysły. Obszar wrażenia. Z chęcią sobie powiększymy tą obszarówkę. Dlaczego by nie? I rozumiem, że tak naprawdę nie musimy idealnie mieć tych sztyletów dokładnie. One same podlatują do przeciwnika, to nie jest tak jak czosnek w Vampire Survivor czy coś w ten deseń. Dobra. Złoto zebrane. I tutaj jest całkiem... A ja tak wchodzę w te ataki. Na razie się specjalnie nie przejmując, bo po pierwsze mamy trochę życia, a po drugie bardzo często jednak mikstury wypadają. W pewnym momencie to się pewnie zmieni i zaczniemy trochę bardziej cenić sobie swoje własne <laughs> życie. Ale na razie chodźmy do przodu. 2 minuty. Martwi mnie ten zegar, no martwi. Czuję, że coś się wydarzy. O, ktoś potrzebuje pomocy. Dobra.
Essa voz. João Abade?
Ja oczywiście pojęcia nie mam, kim jest João Abade, ale pytanie brzmi, gdzie on jest też. Jest i skrzyneczka. No jak okazuje się, że skrzynka ważniejsza była dla nas niż kolega. Mówi się trudno. A jak tam nasze świecidełka wyglądają? Tutaj możemy sobie sprawdzić. No właśnie, one tutaj zyskują powoli jakieś różne możliwości. Świecidełko zdrowia to w ogóle nam życie powiększyło hardkorowo.
Zbierzemy sobie te pieniądze jeszcze.
Socorro!
Już do ciebie biegnę, koleżko, już do ciebie biegnę. Nie wiem co prawda gdzie jesteś, ale mam nadzieję, że po prostu na wprost.
Santo Cristo, me tire daqui!
Rany Chrystusa, zabierz mnie stąd. No, już się otwieram.
Corra! Salve sua vida!
Bo tamten wybieg, no my za bardzo stąd nie wybiegniemy tak po prostu. Jak teraz na tym myślę, te świecidełka mogą się nie stakować, tylko lepsze może zastępować słabsze, chociaż niby zbieramy wszystkie. Musimy wszystkie fale wrogów przetrwać. Czas się zatrzymał swoją drogą. Taka ciekawostka tutaj. A pierwsza fala chyba jest spokojnie zatrzymana. My sobie odpalimy tutaj jeszcze te możliwości nasze AOE. Mamy mało życia, serio? Nawet nie zwróciłem uwagi, ale okej. Jedynkę wciśniemy, żeby trochę odzyskać. Nie zwróciłem uwagi na to życie, ale faktycznie trochę... Wow, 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 trochę tutaj obrywamy, jak już podejdą. Dobra, trzeba uważać jednak. I chyba się zająć może lepiej wypadałoby tymi koleżkami, co jednak atakują z dystansu, bo mam wrażenie, że to oni najwięcej nam problemów robią. Nie są też specjalnie widoczni, co dodatkowo w pewien sposób utrudnia nam zabawę. Dobra, wyleczmy się jednak. Ci teraz zaczęli szybciej biegać, to może być lekki problem. No ale to mi się też trochę bardziej podoba teraz, to trzeba już trochę pokombinować z tym, co się robi. Muzyka też, kurde, zyskuje na sile. No tutaj strzelamy, strzelamy. Raczej powinniśmy dać radę, ale wiecie jak jest, nie ma co tutaj chwalić dnia przed zachodem słońca. Niesamowite jest też to, że ci, którzy nogi mają, poruszają się wolniej niż ci, co są bez nich. Oj, jeszcze teraz przywódca się pojawił, a ten tutaj w nas wyrzuca jakimiś samonakierowywującymi się atakami, ale była mikstura. O, tu jest dwóch takich! Dobra, te ataki są trochę bardziej problematyczne. Oberwaliśmy za mocno. On ma bardzo dużo życia. A to jest ten jeden, to się po prostu przeteleportował. Ja za daleko od niego odbiegłem, więc skurczybyk stwierdził, że po prostu się ruszy w ten sposób. Ja tutaj podejdę, on się znowu trochę teleportnął. Mamy trochę mikstur jeszcze, więc nie ma tragedii. Ma za mało many. To jest ok mimo wszystko. Shit, shit, shit. Tu się przeniosłeś, kolego. Okej.
No, trzeba poszukać mikstury, bo się robi niebezpiecznie za bardzo. Może gdzieś ją znajdziemy po drodze. Musi się zespałnić chyba jakiś pomniejszy szkielet, żebyśmy mieli okazję... O, tutaj na przykład. Tak jest, super, miksturę bierzemy od razu. Więc fantastycznie, mamy jakby w zapasie jedną. Koleżka tam troszkę zniknął. Czy ten też będzie miał miksturę? Niestety nie. Dobra, oj nie, to chciałem kliknąć. Chyba trochę już go pobiliśmy hardkorowo, można powiedzieć, tylko że mimo wszystko on jeszcze trochę tutaj życia ma. Mikstura będzie nam potrzebna bardzo. Dobra, ciężko go tutaj z tej pozycji widzieć akurat. Odpalimy sobie miksturę i pokonaliśmy cholernika.
E esses diabos não iam arredar o pé? Espero que o abade consiga retornar.
Oby, oby. A my możemy, usłyszałem, wydać przedmioty jakieś, tylko nie za bardzo wiem na co i jak. Mamy błogosławieństwo, mamy sprzęt. Mamy całkiem sporo świecidełek różnych, to jest fajna informacja. Możemy wejść do klatki? Nie. Gra nam nie da okazji do tego. No cóż, my na razie, mimo tego, że mamy tutaj takie rzeczy, możemy wrócić porozmawiać z Joao Abadem w Quixeramobim. Aktywujemy sobie tą kapliczkę, błogosławieństwo dostaniemy. Większą prędkość, więcej many mi się na pewno przyda. Pytanie brzmi, kolejna miksturka tutaj wpadła, czy my możemy wydostać się na zewnątrz, czy możemy iść na kolejne piętro? No właśnie, a to jest pytanie, jak zejdziemy dalej, to po prostu ruszamy dalej, tak? W głębiny. No nie zginęliśmy, więc czemu by nie iść dalej, prawda? Odpalimy sobie tutaj nasze zdolności. Dobra, więcej złota, więcej. Kapliczka zdolności. O, co to za wilkołaki jakieś czy coś? Coś ze skakaniem miał w nazwie. Tyle zdążyłem zauważyć. Byłem troszkę za bardzo zajęty strzelaniem w niego, żeby czytać, kim on tam jest w ogóle. Dobra, lepsze zdolności. W takiej już ilości trzeba bardziej, że tak powiem, chętnie korzystać ze swoich zaklęć. To już nie jest po prostu kilka trupów, które dwoma strzałami padają. Wciąż padają szybko, nie zrozumcie mnie źle, ale już trochę się nastrzelać musimy. Czasem nawet cofnąć, przyjąć lepszą pozycję. Dobra. Dobrze, że mana się regeneruje bardzo szybko. Też sobie zwiększyliśmy jej zasoby wcześniej, więc to też jest plus. Dobra, co możemy tu zrobić? Pospiech cienia. No dobra. Jest to rzadka rzecz, więc fajnie te rzadkie rzeczy zgarniać.
Há quanto tempo eu estou aqui embaixo?
To jest dobre pytanie, mój drogi. Już całe dobre 15 minut tu jesteś. Tyle ci mogę powiedzieć. Inna sprawa, że to nam się zaraz skończy. Czy nas to wyrzuci, czy nas to zabije? To są moje pytania teraz. Dobra. Było coś ciekawego. Skakacze, tak się po prostu nazywają. Oni są dużo bardziej wytrzymali.
Meu relógio parece pesar uma légua.
Boję się, że zginiemy po prostu. Że ten zegarek to jest nasze jakieś życie w tym miejscu. Albo że to powstrzymuje od nadejścia jakiegoś wielkiego, ogromnego potwora, czy coś w ten deseń. To jeszcze zgarnijmy skrzynię.
Meu relógio. O que está acontecendo?
Oj, oj, oj. Faktycznie giniemy, jak padnie zegarek. Piekielny zegar odliczył czas do końca. No dobra, ale to jesteśmy pokonani, to tak można powiedzieć, ale na szczęście nikt nas nie zabił. Mamy brak nowych artefaktów. Czas gry 00. Całkowity czas 12:18, co ciekawe. Jedna próba. No dobra, kontynuujemy sobie. Zobaczymy. Wyrzuci nas to pewnie na powierzchni teraz. Pytanie brzmi, czy to, że jakby mieliśmy gdzieś ten zegarek, to jest jakby problem tak naprawdę i powinniśmy normalnie uciec z tamtego miejsca przed końcem czasu. No, gra nazywa się Hell Clock, czyli piekielny zegar, więc to też coś mówi. A my się znowu budzimy przed wejściem w Quixeramobim. Wszystkie świecidełka PD i złoto przepadły. Czyli całe to złoto, co miałem, nic mi tak naprawdę... O, mogę też mapę tak ustawić, super. Na tabie, <laughs> jakby ktoś chciał wiedzieć. Super informacja w takim wypadku, że to przepadło. Po co mi to złoto było, nie?
Tu ainda sabe onde está o arrenegado que prendeu Abade?
Que bênção, Abade voltou. Mais braços na peleja sempre são bem-vindos. Que bênção!
Nowi żołnierze są mile widziani. Ciekawe, bo bardziej się nie wydawał być takim jakby super żołnierzem, ale
Pajeú, graças ao bom Deus você apareceu.
z drugiej strony walczył z demonami, to jest trochę inna kwestia niż po prostu być żołnierzem.
Como diabos tu foi parar naquela gaiola, Abade?
Comerciante de Juazeiro ludibria nosso povo, retém o que nos pertence por direito.
Esse cabra não já encurtou a viagem faz tempo?
Compadre, a gente precisa dar o troco, mas você não pode ir despreparado. Tenho equipamentos mais poderosos para você na minha mesa.
Lepszy sprzęt, powiadacie? No to z chęcią. No zobaczmy, jakie możemy zweryfikować ten lepszy sprzęt. Kup zalecaną broń, nam mówi gra, czyli zardzewiały rewolwer.
Okej, my chyba nie mieliśmy tego wcześniej. Mieliśmy po prostu jakąś tam broń. Błogosławiony sprzęt został umieszczony bezpośrednio w twoim ekwipunku. Przedmioty te są stałym wyposażeniem i zostaną założone w kolejnych próbach. Okej. Czyli tego nie będziemy tracić z ranu na ran. Przynieś kamienie dusz Joa Abadiemu, aby zrobić więcej błogosławionego sprzętu. Mamy 50. Możemy kupić sobie zdożoną kurtkę, proszę bardzo. Więc mamy już dwie rzeczy w tym momencie, które nam trochę pomogą w przyszłych, że tak powiem, wędrówkach.
Agora você está pronto, compadre. Recupere a nossa madeira e hei de restaurar o grande sino. Fé em Canudos.
Nie no, my tu nie tracimy wiary zasadniczo. Co my tu mamy jeszcze ciekawego? Nic tu chyba już do rozmowy nie ma. Myślałem, że coś się jeszcze pojawi. Mamy księgę umiejętności. Możemy wybrać darmowy węzeł, aby nauczyć się tej umiejętności w tym momencie. Czyli co tego? Tego powtarzacza się możemy nauczyć. Okej. Możemy też przenieść to tutaj i na E będziemy mieli kolejną zdolność. Też kamienie duszy będą służyć do tego, żeby rozwijać te rzeczy, tak? Okej, a jak my możemy to rozwijać czy wykupywać? To jest lepsze pytanie. Maksymalny poziom umiejętności na razie to 1, więc tak tutaj niczego chyba nie możemy rozwinąć póki co. Jak to wygląda? On tak po prostu wystrzał, a to co robi to przy... Szybko nam się oczywiście mana skończy, ale faktycznie pozwala to na całkiem fajną, możliwą zabawę. Potrzebuję drewna, żeby naprawić schody.
Até a casa do conselheiro sofreu com o ódio a Canudos.
No dobra, czyli będziemy też na to się musieli przyglądać w podziemiach tak naprawdę. No ale moi drodzy, tak w skrócie wygląda Hell Clock. Pełen akcji RPG, bardzo nietypowe otoczenie generalnie. Ameryka Południowa, Brazylia, XIX wiek, jeśli się nie mylę. A my mamy nowy quest, zabić kupca na 7. piętrze, daleko mamy do dojścia tam, to jednak trochę pewnie zajmie. No ale jak widzicie, gierka jest całkiem przyjemna i to, że te bardzo pozytywne oceny na Steamie są, to wydaje mi się, że jest to faktycznie zasłużenie jak najbardziej. Moi drodzy, co wy myślicie o Hell Clocku? Dajcie znać w komentarzach. No i jeśli wam się podobało, że graliśmy w taką grę, gdzie możemy sobie tak pięknie postrzelać, no to zachęcam was do subskrypcji kanału, bo więcej tego typu gier na moim kanale się na pewno pojawi. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Hej!